Nie chcemy też budować wizerunku naszego miasta poprzez sport, tylko bazując na tym sporcie seniorskim i tylko i wyłącznie na wspieraniu e, tych najbardziej widowiskowych dyscyplin, najwyższych klas rozrywkowych, które przyciągają jak magnes kibiców, ale równolegle dbamy o to, żeby młodzi ludzie, którzy patrzą, wzorują się na tych sportowcach na najwyższym poziomie profesjonalizmu, też mieli szansę w takim kierunku się rozwijać, żeby stwarzać im właśnie warunki do takiego rozwoju, zarówno wspierając ich poprzez kluby sportowe, ich samych, ale także właśnie poprzez rozwój infrastruktury sportowej. Więc tak naprawdę budowanie silnego sportu w Lublinie dotyczy wielu różnych aspektów, także sportu akademickiego, o, który, o czym wspomniał pan redaktor. I taką wisienką na torcie jest współpraca z polskimi i europejskimi federacjami, jest organizacja i podejmowanie się organizacji wielkich wydarzeń sportowych, bycie miastem gospodarzem. Jakby myślę, że dzisiaj w Lublinie, mam nadzieję, że, że tak jest i praktycznie jestem o tym przekonana, nie znajdę nikogo, kto ma wątpliwości, czy było warto. Jakby dzisiaj przez skalę tego wydarzenia, przez to, ile pojawiamy się w mediach zagranicznych, gdzie ten rzeczywiście sygnał jest na ponad chyba pięćdziesiąt państw wysyłany, jakby przez pryzmat tego, ale też o, o tej stricte obecności w Lublinie, myślę, że, że jakby nie, naprawdę nie znajdę nikogo, kto poddaje w wątpliwość zasadność organizacji tak wielkich i pięknych wydarzeń sportowych. A jeszcze, kiedy mówimy o dużych wydarzeniach i kiedy patrzymy na to, co się na tym basenie tak naprawdę działo, o tym mówił przed chwilą pan trener, pani prezes, czyli te bicie rekordów, jakby nie ma lepszego wspomnienia dla uczestnika danego, danych zawodów, kiedy, kiedy właśnie bije swój własny rekord, kiedy, kiedy, kiedy wraca wspomnieniami później z perspektywy czasu do jakiegoś miejsca, gdzie tam, gdzie tam się to właśnie udało. Więc myślę, że te skojarzenia z Lublinem, zarówno pod kątem organizacyjnym, jak i tych osiągnięć sportowych będą bardzo, bardzo pozytywne, a to oznacza jedno, po prostu do Lublina na pływanie, ale też poprzez inne dyscypliny warto wracać, warto przyjeżdżać, uczestniczyć w tym czynnie, ale także z perspektywy kibica była to ogromna gratka, a tak jak pan redaktor też wspomniał, ta niedziela jeszcze może być najpiękniejszym dniem tych mistrzostw dla nas, dla reprezentacji Polski.